Nie masz pojęcia, co się stało po tym, jak odszedłeś, ale nadszedł czas, aby się dowiedzieć. Bez masek, bez filtrów, bo tak, ta osoba żałuje. Nie czasami, nie trochę, żałuje głęboko, z ciężarem, który nie znika nawet podczas snu. W tamtym momencie wydawało się, że to było słuszne. Wydawało się, że jesteś zbyt dużym wyzwaniem, zbyt dużym, by sobie z tym poradzić, zbyt dużym do zrozumienia, zbyt dużym, by to znieść. Ta osoba myślała, że jest racjonalna. Myślała, że pozwolenie ci odejść to oznaka dojrzałości, ale teraz dostrzega, to była tchórzostwo. Strach przebrany za pewność. Wystarczyło, że zniknąłeś, a wszystko straciło sens. Pewności tej osoby szybko się zawaliły, ale duma trzymała mocno. Podczas gdy ty szedłeś dalej, ta osoba udawała. Udała tak dobrze, że uwierzyłeś, ale to nie trwało. Wciąż żyjesz w głowie kogoś, kto powiedział, że już zapomniał, ale nie zapomniał, tylko to zakopał. Ta osoba pamięta o tobie w niezamierzony sposób. Przy śniadaniu, podczas kąpieli, na ulicy, w trakcie przypadkowej rozmowy. Stałeś się wewnętrzną referencją, wzorem, otwartą raną. A rzeczywistość uderzyła dopiero, gdy pojawiłeś się inny, silniejszy, bardziej w zgodzie ze sobą. Wtedy prawda zaszła. Straciłem. Stracił to, czego nie potrafił docenić, a teraz nie wie, jak to naprawić. Ta osoba tęskni za tobą, ale nie mówi, nie ma odwagi. Bo strach, że nie będzie wystarczająca, teraz jest większy niż jakakolwiek duma. A w głębi duszy ta osoba wie, kim jesteś dzisiaj. Nie wrócisz w miejsce, gdzie zostałeś opuszczony. Czy to dostrzegasz? Czy kiedykolwiek poczułeś pustkę, która nie jest twoja? Tęsknotę, która pojawia się znikąd? Ból, który wydaje się pochodzić z daleka, ale dotyka głęboko? To właśnie to. To ta osoba próbuje cię dosięgnąć myślami, z żalem, z wszystkim, czego nigdy nie powiedziała. A teraz to ciąży. Nie wiesz, ale jest ktoś, kto od dnia, w którym odszedłeś, nie spał w ten sam sposób. Ktoś, kto przysiągł wszystkim, że jest w porządku, ale tylko ty wiedziałeś, że tak nie jest. Bo świat wierzy w to, co się publikuje, ale tylko ten, kto zna spojrzenie, dostrzega, co zostało złamane w środku. Ta osoba nie spodziewała się, że naprawdę odejdziesz. Myślała, że będziesz się upierać. Myślała, że ustąpisz. Myślała, że będziesz nadal się tłumaczyć, nawet gdy już było jasne, że to nie ty popełniłeś błąd, ale się zmęczyłeś i odszedłeś, nie mówiąc wszystkiego. Z bólem, tak, ale z godnością. A teraz?
Teraz ta osoba próbuje żyć z pustką, udaje, że nie czuje, udaje, że zapomniała. Ale dostrzega, jak bardzo to ty uzupełniałeś to, czego nawet nie wiedziała, że jej brakuje. Spadnięcie żetonu nastąpiło powoli. Zaczęło się od małych rzeczy. Od kawy, którą zwykle parzyłeś, od braku dźwięku twojego głosu rano, od braku głupiej wiadomości w ciągu dnia, od zimnego łóżka, które stało się karą, od bezsensownych godzin. Wszystko, co wcześniej było banalne, no teraz boli, bo wszystko przypominało ciebie. Ta osoba myślała, że będzie miała czas. Czas, żeby cię szukać, aby pokazać, że wciąż się troszczy. Ale czas nie czekał. Zmieniłeś się, dorastałeś. Przestałeś błagać o miłość w przebraniu uwagi. Teraz ta osoba obserwuje z daleka i dostrzega. Stałeś się wszystkim tym, czym ona nie miała odwagi być przy tobie. Teraz publikujesz coś prostego i serce kogoś zatrzymuje się, bo ta osoba próbuje rozszyfrować sygnały, próbuje dowiedzieć się, czy jeszcze myślisz, czy czujesz, czy jest miejsce na nowy początek, ale nie mówi, nie szuka, nie wysyła wiadomości, bo duma wciąż waży więcej niż tęsknota, a strach przed usłyszeniem, że już jest za późno, paraliżuje każdą próbę. Tymczasem ta osoba wymyśla powody, by uzasadnić milczenie. Lepiej tak. Nie miałoby sensu wracać. Może to był los. Zdania, które ta osoba powtarza, jakby były prawdą, ale echem brzmią jak wymówki. Bo jedyną prawdą jest to, pozwałaś sobie odejść i teraz żyję, próbując zaakceptować to, co serce nie akceptuje. Potrafisz to dostrzec? Potrafisz w pewne dni poczuć, jakby ktoś intensywnie o tobie myślał? Jakby twoje imię zostało wypowiedziane cicho, w innym miejscu? Jakby wspomnienie o tobie zostało wyciągnięte znikąd, przez kogoś, kogo już nie widzisz? To jest to. To ta osoba. To energia żalu próbująca dotrzeć do kogoś, kto jest już za daleko. A co najgorsze, ta osoba wie, to nie ty już musisz wracać. To ona. Ale nie wraca, obserwuje, milczy, czeka, aż życie znów zepchnie was w to samo miejsce. Jakby to była odpowiedzialność losu. Jakbyś nadal stał w tym samym punkcie, w którym cię zostawili, ale nie stoisz. Nie jesteś już tym, kto czekał. Nie jesteś już tym, kto tłumił łzy tylko po to, by kogoś przy sobie trzymać. Stałeś się kimś, kto dostrzega swoją wartość. I to przeraża. Przeraża tę osobę, która dziś patrzy w lustro i zastanawia się, jak mogła puścić kogoś, kto widział wszystko. A najgorsze jest to, że czas nie zaciera, tylko uczy. A ta osoba uczy się za późno tego, co ty znałeś od początku. Miłość nie mierzy się w milczeniu, nie ukrywa się w chłodnych gestach, nie przetrwa, gdy zawsze jedna osoba próbuje. Ta osoba pamięta twój głos, twój zapach, twoje oczy proszące o troskę, nie wymawiając nic. Pamięta wszystko, co dałeś.
Pamięta to, co zignorowała. Pamięta, jak odeszła. I pamięta twoją ostatnią próbę, aby to zadziałało. Próbę, którą udawała, że nie widzi. Czy już to przeżyłeś? Czy poczułeś, że ktoś cię stracił, ale nadal trzyma cię energetycznie wewnątrz? Czy zauważyłeś, że ktoś myśli o tobie nawet bez odwagi, aby do ciebie napisać? To teraz wiesz. Ta osoba istnieje. Jest żywa. Jest tutaj. Ale nie wie już, jak wrócić. Bo teraz wie, wracasz tylko tam, gdzie jesteś dostrzegany. Kochasz tylko tam, gdzie jest wzajemność. Nie nalegasz już tam, gdzie boli. I to jest ból, który pozostaje. Wiedza, że straciło się kogoś takiego jak ty, nie z braku uczuć, ale z braku obecności. Ta osoba wybrała odejście, ale nie wybrała żalu, który przyszedł później. A dzisiaj to, co najbardziej boli, to nie twoja nieobecność, to twoja siła. Bo teraz ta osoba dostrzega, jak bardzo byłeś domem i jak bardzo zniszczyła wszystko, zanim to zrozumiała. Kiedy po raz pierwszy poczułeś, że ktoś żałuje, że cię stracił? Bo ta osoba cię nie zapomniała, tylko ukryła, pod tłumaczeniami, wymuszonymi rutynami, zastępczymi relacjami. Próbowała żyć, jakbyś był tylko rozdziałem, ale ty byłeś całym książką. A teraz, za każdym razem, gdy ta osoba próbuje zacząć inną historię, wszystko brzmi fałszywie, bo porównania nie wybaczają i żaden obecny nie wypełnia tego, co ty zajmowałeś. I nie chodzi tylko o tęsknotę. To żal. Surowy, szorstki, obecny. To nie jest ten romantyczny co jeśli. To jest zepsułem wszystko, które budzi się w środku nocy i ściska serce. To milczenie, które krzyczy, gdy widzi cię idącego naprzód, bez spojrzenia wstecz. Bo to najbardziej przeraża. Nauczyłeś się żyć bez. A kto cię zostawił, nie potrafi. Ta osoba wyobrażała sobie, że utkwisz w wszystkim, co przeżyli. Ale się pomyliła. Ty się uwolniłeś, ty uzdrowiłeś. Pozwoliłeś bólowi robić to, co robi najlepiej. Zmieniać. I to właśnie tam, w twoim odrodzeniu, ta osoba ujrzała własną porażkę. Bo podczas gdy stawałeś się wszystkim, czym zawsze miałeś potencjał być, ta osoba wciąż próbowała wyglądać na silną. Ale od środka powoli się łamała. Wszyscy myślą, że ten, kto odchodzi, wygrywa, ale nie zawsze. Czasami ten, kto odchodzi, ucieka, a ten, kto zostaje, rozkwita. Ta osoba uświadamia to sobie dzisiaj. Za późno, ale dostrzega. Stałeś się światłem, podczas gdy ona nosi cienie. I jest coś, czego ta osoba nigdy ci nie powiedziała. Nie zostawiła cię z braku miłości. Zostawiła cię z braku odwagi. Odwagi, by się oddać, aby się zmienić. Aby uznać, że zasługiwałeś na więcej niż emocjonalne okruchy.
Już to podejrzewałeś, prawda? Czułeś, że miłość istniała, ale była źle przeżywana, źle wyrażana, źle pielęgnowana. I to uczucie prześladowało cię przez długi czas, aż zrozumiałeś, nie da się błagać o dojrzałość emocjonalną. Albo się ją ma, albo się uczy, po tym jak się coś straci. A ta osoba straciła. Straciła ciebie. I z tobą straciła również szansę na prawdziwe życie. Bo dzisiaj to, co ta osoba ma, to wspomnienia. A żadne wspomnienie to nie jest uścisk. Żadne wspomnienie nie odpowiada na wiadomości. Żadne wspomnienie nie odbudowuje tego, co zostało zniszczone. I to jest najokrutniejsze. Ta osoba nadal ma twój numer. Nadal zna twoje upodobania. Nadal wie, gdzie mieszkasz, ale już nie wie, jak tam dotrzeć. Bo teraz to nie ty jesteś daleko, to ona. Daleko od tego, kim się stałeś. I każdego dnia ta osoba przemyśli tekst. Każdego dnia prawie wysyła, prawie dzwoni, prawie pojawia się. Ale to prawie definiuje tych, którzy przegrywają. Tych, którzy kochają, ale nie działają. Tych, którzy czują i milczą. Czy ty też miałeś kiedyś ochotę mówić, ale nie miałeś odwagi? Czy miałeś chęć powiedzieć wszystko, ale czułeś, że to już nic nie da? Więc teraz rozumiesz. Ta osoba z tym żyje. Codziennie. Bo teraz nie chodzi o to, by odzyskać. Chodzi o to, by wiedzieć, że zniszczyła to, co najbardziej chciała. I nie może cofnąć czasu. I chociaż udaje, że jest dobrze, ty to dostrzegasz. Bo dusza czuje to, czego nie pokazują oczy. I jest coś w tobie, co wciąż pulsuje. Za każdym razem, gdy pojawia się imię tej osoby, nawet gdy się nie pojawia, ale ty to czujesz. To nie jest przypadek. To nierozwiązane połączenie. Energia uwięziona pomiędzy tym, co zostało powiedziane, a tym, co zostało łyknione. Ta osoba wciąż cię kocha, ale już nie wie, jak cię kochać w sposób, na jaki zasługujesz. I może ty też wciąż coś czujesz, ale już nigdy nie pozwolisz sobie wrócić w miejsce, w którym musiałeś błagać, by być dostrzeganym. I to jest dojrzałość. To jest miłość własna. To jest rodzaj wzrostu, który przeraża tych, którzy nie dotrzymali ci kroku. Ta osoba cię straciła i teraz stara się przekonać sama siebie, że to było konieczne. Ale serce nie współpracuje, bo serce wciąż cię przywołuje, nawet jeśli usta nigdy więcej nie powiedzą twojego imienia. Czy przeszedłeś przez to? Więc zanurkujmy głębiej. Bez hamulców, bez filtrów, bez powrotu.
Dlaczego teraz miałoby to być tchórzostwem? Ta osoba już za dużo razy to robiła. Tchórzostwo to to, co sprawiło, że prawda utknęła w gardle. Miłość ukryta, zła decyzja podtrzymywana przez upór. Musisz wiedzieć, co dzieje się w sercu kogoś, kto pozwolił ci odejść i myślał, że nigdy się z tym nie złamie. Ta osoba żyje w konflikcie. Pomiędzy chęcią, by cię odnaleźć, a lękiem przed usłyszeniem, że już nic nie czujesz. Pomiędzy impulsem, by biec do ciebie, a wstydem, że tak długo czekała. Pomiędzy dumą, która już nic nie znaczy, a żalem, który stał się rutyną. A prawda? Ta osoba przegląda twój profil, ogląda twoje filmy, słyszy twój głos w starych postach, przypomina sobie rozmowy, przypomina sobie chwile, które nie wydawały się ważne, ale teraz bolą. I za każdym razem, gdy widzi cię uśmiechniętego, czuje, jak żołądek się kurczy. Bo uśmiech, który teraz lśni, był tym, który ta osoba widziała, gdy się rozpadał. To był ten sam uśmiech, który prosił o miłość oczami i nie otrzymał. Rozumiesz to? Rozumiesz, co to znaczy widzieć kogoś, kogo kochałeś, odnajdującego się na nowo, po tym, jak go zniszczyłeś? To właśnie to. Ta osoba obserwuje twoje odbudowywanie się z daleka, bez prawa do bycia częścią, bez prawa do pytania, jak się masz, bez przestrzeni. A najgorsze? To, że ta osoba wie, że nie zapomniałeś o wszystkim, wie, że gdzieś tam w środku nadal mieszka uczucie, ale nauczyłeś się chronić to uczucie, chować je, nie oddawać tak łatwo. Bo teraz rozumiesz swoją wartość. A ten, kto cię stracił, czuje tę wartość każdego dnia. Nie w wielkich momentach, ale w małych nieobecnościach. Bo prawdziwa nieobecność to nie wtedy, gdy odchodzisz. To wtedy, gdy przestajesz się starać. To wtedy, gdy przestajesz odpowiadać duszą. To wtedy, gdy słyszysz, ale już nie słuchasz sercem. Ta osoba czuje, że jeszcze słyszysz, ale czuje, że już cię tam nie ma. I to boli, bo teraz to, co pozostało, to echo, a echo nie odpowiada. Dostrzegasz to? Czujesz, że ktoś jeszcze woła cię z daleka, ale nie ma już siły, by cię osiągnąć? Więc posłuchaj tego. Ta osoba wciąż marzy o tobie. Dosłownie. Pojawiasz się w snach. Pojawiasz się znikąd w momentach rozkojarzenia. Muzyka gra i oto jesteś ty. Ulica, którą kiedyś przechodziliście. Zapach, który nie znika z niektórych ubrań. Zwyczaj porównywania wszystkich spojrzeń z twoim. Ta osoba tęskni za tobą, nawet kiedy stara się nie czuć. A im bardziej próbuje, tym bardziej dostrzega, że puściła coś, czego nigdy nie powinna była puścić. I teraz nie ma już żadnej wymówki, która by wystarczyła. Nie ma już zdania, które to naprawi. Nie ma już pewności, która podtrzyma nieobecność. Żal cicho pożera, grzebie wewnątrz, nie hałasuje, ale także nie pozwala nikomu żyć w spokoju.
Ta osoba nie potrafi już kochać lekko, bo każda próba miłości teraz wiąże się z lękiem. Lękiem przed powtórzeniem błędu, lękiem przed porównywaniem, lękiem przed brakiem uczuć, które miała z tobą. I być może ty również próbowałeś pójść dalej, próbowałeś znowu kochać, próbowałeś zostawić wszystko za sobą, ale są rzeczy, które nie odchodzą. Są powiązania, które nie rozwiązują się z czasem. Są historie, które się nie kończą, nawet gdy się kończą. Ta osoba nigdy cię nie zamknęła. Wciąż tam żyjesz, między przerwami w rozmowach, między momentami, gdy nikt nie patrzy, między długimi nocami i ciszą w łazience. Jesteś niezatartym wspomnieniem, niechcianą pamięcią, winą i pragnieniem jednocześnie. I mimo to ta osoba wciąż nie mówi ci nic. Wciąż milczy, wciąż jest uwięziona w samej sobie, bo wie, że teraz to ty decydujesz. I to jest największa kara. Uświadomić sobie, że ten, kto cię opuścił, nie ma już prawa prosić o powrót. Czujesz to? Czujesz tę cichą moc, która narodziła się po bólu? Więc weź głęboki oddech i pozwól, że przekażę ci ostatnie słowa, które ta osoba nigdy nie miała odwagi ci powiedzieć. Bo w głębi duszy ta osoba wciąż ma nadzieję, że to dostrzegasz, że czujesz, że rozumiesz, nawet w milczeniu, jak bardzo byłaś i wciąż jesteś niezastąpiona. Ale teraz to już nie ty musisz rozumieć. Teraz to ta osoba musi zaakceptować. Przegrała. Z powodu strachu, z powodu dumy, z powodu braku umiejętności kochania cię, gdy był na to czas. A ty? Ty nadal trwasz. Mocno, obecny, całkowicie pełny jak nigdy dotąd. Stałeś się dokładnie tym, czego nikt już nie będzie w stanie zmazać. I choć ta osoba myśli o powrocie, o powiedzeniu wszystkiego, o biegnięciu za tobą, czas już jasno pokazał. Teraz pozostajesz tylko tam, gdzie jest prawda, obecność i wzajemność. Jeśli ten filmik do ciebie przemówił, zostaw lajka nie dla mnie, ale za wszystko, co przetrwałeś w milczeniu. Napisz w komentarzu poniżej: nie wrócę do tego, kto pozwolił mi odejść. Albo podziel się tym filmem z kimś, kto musi to usłyszeć teraz. Zapisz się na kanał, żeby nie przegapić następnych. Bo są rzeczy, które jeszcze muszą zostać powiedziane. I zasługujesz na to, by usłyszeć wszystko. Ta rozmowa się tu nie kończy. Chodź ze mną do następnego filmu. Czekam na ciebie tam.